Dobra, ja jestem z Bertbertem przy Los Santos jesteśmy.
Masakra. Tak?
No.
Okej.
Kurde i Boże, jakiego zeza mam.
Nie trafił w drzwi takie wielkie.
Bez kitu.
Dobra. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł Zdumiecki oraz Bertbert.
Siema.
I dzisiaj Tinky Winky.
Dzień dobry.
Tinky Winky, tak.
Tak, dzisiaj testujemy, sprawdzamy i modyfikujemy. I wy oceniacie, kto fajnie...
A później wielka wyprawa będzie.
Tak, kto fajniejszy zbudował, kto ładniejszy zbudował samochód, a później wyprawa na Mount Chiliad, kto pierwszy. No.
Pancerz przy Berbercie największy.
Dobra. Pancerz tak, 50 tysięcy bierzemy, nadwozie.
Ej, bo przez ciebie Skie to ja jestem tym złym wtedy.
Ej, ale fajnie.
No ty jesteś tym złym.
Ale patrzcie, usunięcie fabrycznego tego zestawu kosztuje 7 tysięcy.
No.
Za odkręcenie go.
Tylko ja właśnie nie wiem, czy ja chcę właśnie bez tego zestawu.
Nie, nic nie mów, nic nie mów. Zrób tak jak chcesz, bo każdy...
Ja chyba tak zrobię. O, o.
Ja zrobię tak, o. <laughs> Hamulce rajdowe.
Ja zrobię tak. A w sumie to ja już mam gotowego.
Orurowanie.
Orurowanie trzeba wziąć.
Okej, jest dużo opcji, więc każdy pewnie będzie miał inną.
Raczej tak. Na bank Paweł weźmie najdroższą po prostu i tyle.
Dobra. Nieprawda.
Zero finezji polotu. Ja tą wezmę sobie.
<laughs> Ej, przedni zderzak to jest spoko belka bezpieczeństwa, takie coś sterczy, nie? Nie wiem, tam chyba przywiązać trzeba Bertberta do niej. <laughs>
Żebym ja cię kurde nie przywiązał. Tu znam wszystkie tajniki tego autka.
Ej, faktycznie belka bezpieczeństwa. Jak to wygląda, stary?
Co to taki pająk stoi, nie? Dobra.
Ale wyciągarkę chyba wezmę sobie.
Dobra, weźmy tak. Szkoda, że ciekawe, czy ta wyciągarka działa, nie? Powinni kiedyś zrobić tak, mogłaby działać, nie?
Mogłaby działać, nie? Mogłaby. No.
Kiedyś.
Uncharted 4 działała.
Ale wiesz, przywiązujesz jakiegoś gościa, jakiegoś delikwenta do wyciągarki i ciągniesz go, nie?
<laughs> I ciąć ze sobą go, no. To było spoko.
Dobra. Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Wydech.
O nie, mój Boże, te wydechy są straszne.
Okej.
Wdechy.
Wydechy?
Wydechy.
Dobra, weźmy tak, nadkola. Czekaj, co?
Nie, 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 nie.
Błotniki z lampami? To śmiesznie wygląda.
Not cola.
Zakola chyba.
Za cola.
Dobra, czekaj, co my tu mamy? Ej, fajnie jakby te błotniki z amunicją wybuchały jeszcze, nie?
<laughs> No,
Tak, jasne.
No bo to amunicja jest, no to powinna wybuchnąć.
przydałoby się.
Okej, grill.
Grille. Kurde.
Świetne niektóre są, nie?
No.
Szczególnie ten najdroższy jest taki. Fabryczny wygląda <laughs> najlepiej. Totalnie. Serio. Tak mi się wydaje. Dobra, wezmę to. Osłony reflektorów. Okej, okej.
Ja wezmę ten.
Rapid Winky.
Osłony reflektoru.
O, ostatnie osłony są takie, jakby był smutny ten samochodzik, nie?
No, jakby taki zmartwiony.
Znowu mnie oszpecili.
Dokładnie, weźmy to. Maska. Co my tu mamy pod maską? Na maskę. Okej. Dobra, to jest tak.
Ja ten sobie wezmę, dobra.
Dobrze. Klaksony nie, światła muszą zostać chyba te, które takie.
Maska.
Oznaczenie. O, dobra. 30 oznaczeń jest możliwych.
30.
30.
30? O nie.
30 oznaczeń jest.
30 oznaczeń.
Aż 30.
Aż 30, poważnie.
<laughs>
No.
Dobra, zobaczmy jakieś oznaczenie fajne.
Ale nie wszystkie, niektóre trzeba odblokować sobie. Dobra. No dobra.
Chyba ty. A nie, faktycznie trzeba blokować. O nie!
No. <laughs>
Chyba ty.
<laughs> Jest tylko 10 normalnie jest, co oszukujesz?
No, ale jest czyści wpisane.
Ale 30 jest.
Dobra, ja wezmę chyba w takim bądź razie...
Wiecie, kurde, te są najlepsze.
Ja chyba ten wezmę.
Kurczę, nie wiem, który wybrać.
Ja ten biorę. Dobra, to mi się podoba.
No dobra, to weźmy chyba ten.
Tablice? Wybuchowe najlepiej.
Okej, tablicę. Okej, lakierowanie, kolor podstawowy.
Co wy gadacie? Ja mam wszystko odblokowane.
Metaliczny może jakiś.
Berber, nie oszukuj, tak? Nie oszukuj.
Kłamczoszek.
No, to sobie zobacz, kurde.
No.
Później.
Czekaj, teraz tutaj weźmy.
Ej, może taki weźmiemy sobie.
Szczerze nawet nie wiem, jak je się odblokowuje.
W bunkrze tam było napisane.
No, w bunkrze tam trzeba odblokować część. Czekaj, jakiś taki nietypowy, żeby was zaskoczyć.
Ty, różowy. No, zaskoczysz nas jak nic.
O. <laughs> Cii, cii.
<laughs> Już ja cię znam.
No. Ej, dobre. Dobra, to weźmy.
Ja chcę, by to było takie zwyczajne autko, nie jakieś takie...
Opcja sprzedaj, dobrze, tak.
<laughs> Tak, sprzedaj na pewno. Może taki? Ten jest ładny.
Zawieszenie.
Ten jest ładny.
Dobra, zawieszenie to zróbmy takie. Rajdowa skrzynia biegów, turbo oczywiście, żeby szybko do góry wjeżdżał.
Ej, tu można dach jeszcze dać. A nie, dachu nie można.
I to by było dziwne, gdyby dach mógł.
Czekaj, co my tu mamy?
Sprzedaj? To też nie.
Dziwnie by to wyglądało strasznie.
Zawieszenie.
Czekaj, tutaj weźmy sobie...
A, zróbmy ten.
Nie no, ten jest, kurde, mi się podoba.
Skrzynia biegów. Najgorszą. Turbo? Po co komu turbo?
Weźmy taki.
Koła. Rodzaj kół.
Okej, kolor. Czekaj, co tu mamy za kolory?
Terenowe.
Co to za takie fikuśne kolorki tutaj?
Kuźna.
Fikuśne, mówisz, jakieś trafiłeś?
Fikuśne kolorki jakieś tam, dobra, weźmy taki.
Ojejku.
A, koła jeszcze, projekty opon.
Właśnie trzeba się stosownie ubrać na coś takiego, kurde.
No właśnie, trzeba się przebrać, nie?
O, weźmy tak, ulepszenia, kuloodporne.
Z jakiegoś generała.
Okej, wszystko mam gotowe, więc opuszczam warsztat i właściwie miałem opuścić arenę, a nie warsztat, no ale dobra.
Bez kitu idę. Jakiegoś generała normalnie.
No okej.
Ale to jesteś ty, więc spoko.
No, demon prędkości to nie jest.
Na pewno.
Czy ktoś już jest na Mount Chiliad? Nie.
No jeszcze nie.
Niestety nie.
Dobra.
Dobra, ja mam wszystko też już.
Gdzie robimy spotkanie? Bo musimy wystartować z jednego miejsca, nie?
No to przed całym tym, przed całym Mochilem spotkajmy się.
Żeby zrobić wyścig. No nie, no wyścig zaczniemy gdzieś w mieście.
A, w mieście.
Tak, czekaj, to chodźcie do Bertberta podjedziemy może po prostu.
No tak będzie. Jestem w sumie...
O.
To już jadę tam.
Dobrze.
Ej, ładne autko zrobiłem, mi się bardzo podoba, powiem wam szczerze.
Brzydkie jest.
Nie, napiszcie w komentarzu, bo moje się najbardziej podoba.
Nie, jest ohydne.
Paweł ma słabe auto. Paweł ma ewidentnie słabe.
Przecież nie widziałeś.
Zresztą ten kolor, Paweł, proszę cię, z tym kolorem.
Ale przecież nie widziałeś, jak stuningowałem, a już mówisz, że brzydkie.
A to jest nieistotne. Ale to jest nieistotne, tak?
Ty masz... Ale wszyscy wiedzą, że ty masz brzydkie, no.
Nieprawda, moje jest bardzo ładne moim zdaniem.
<laughs> No.
Ja myślę, że Bertbert ma różowe, Paweł ma niebieskie i będzie z bani.
Mówisz?
No.
No.
No to zaskoczę cię Skie.
Zaskoczę. Czyli pewnie Bertbert wziął ciemnozielony.
Różowy. Ciemny różowy.
Ciemnoróżowy, tak.
Na pewno.
No, gdzie mi auto rysujesz, draniu?
Ale do kogo? Do Bertberta mówisz, czy do bota?
Do bota. Bo z prawego pasa w lewo skręcił debil. Jak tak można w ogóle?
Dobra, ja już tam jadę do Bełta.
Ja śmigam.
Okej, zaraz zobaczymy, widzowie ocenią, że mam ładniejsze auto.
Dobra, i jeszcze jakiś hełm trzeba, kurde.
A bo ty się przebierasz jeszcze.
No teraz jak jedziecie tutaj 5 lat, to ja przynajmniej korzystam.
A. Nieprawda, my już dojeżdżamy.
Ale to auto jest wolne, ja się kręcę.
No, co z tego?
Demon prędkości.
No i bardzo dobrze, przegrasz. O, dobra, zatrzymam się za Bertbertem.
Za Berbertem?
No.
Wiedź mu na głowę.
Okej, więc zobaczmy, co ten Bertbert tutaj stuningował.
Ja bym go rozjechał.
Ja chyba muszę latarkę.
Weź, kurde.
O, latarkę odpalę.
Co weź, kurde?
Tarkę? A masz podwójny.
O, Bertbert, popatrzcie. Zobaczcie, Bertbert zrobił taki klasyczny wojskowy samochodzik w kolorze różowym, jak widzicie.
Boże, Paweł, ten kolor. Mój Boże, mój Boże.
To! Żółty, z daleka będzie widać.
No z daleka wali po oczach.
No.
Tandeta!
Czekaj, a Skie, co ty tu masz?
Ja mam klasyczny.
Jakiś kurde.
Ja mam bardzo klasyczne auto. Mi się tak podoba to auto.
Jakie opony wielkie w ogóle. Terenówka.
No, powiem ci szczerze, ja też wziąłem terenowe opony.
<laughs>
Z tego względu, że jak będziemy jechali w teren, to mam nadzieję, że mi pomogą.
Paweł nawali po prostu wszystkiego. Ma być dużo. Nieistotne jak to wygląda, ma być dużo. <laughs>
Czekaj, nie ten. Dawaj tutaj do tego. O.
O, Bertbert ma łopaty, żeby Pawła zakopać w lesie.
No.
Ja też mam łopaty.
<laughs>
A też masz łopaty.
Będziemy cię zakopywać.
Paweł to ma pełny arsenał normalnie.
Tylko ja nie jestem nieprzygotowany.
Dobra, proszę puścić flarę.
No właśnie widzę. Lala!
Czekajcie, ustawmy sobie szczyt Mount Chiliad jako miejsce
Punkt zaznaczmy.
Aha, czyli po prostu jedziemy jakby...
docelowe. Tak, wyścig taki low gear właśnie na Mount Chiliad.
Wyścigi robimy.
Bo czasami w low gear też takie coś robili, nie?
Mhm.
Zaznacz punkt. Masz już zaznaczony?
Tak.
Masz, dobra.
Czekaj, już, czekaj, flara, gdzie jest? Pistolet sygnałowy.
To ja strzelę, ja strzelę.
Aha, dobra.
Ale z auta można strzelić też, nie widziałem.
Można? Aha.
Pistolet sygnałowy.
No to Bertbert to dawaj.
No to ja strzelam.
Dobra.
Poszło.
Dobra.
Dobra, to flara skie.
Czerwona czy żółta?
Żółta, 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 żółta.
Dobra.
Ze spacji.
Aha, dobra, czyli moja.
Okej. Już?
Poszło!
Teraz!
Aaaa!
Wypad!
No, Bertbert!
Wypad! Aha, już Bertbert krzyczał.
To Paweł cię zepchnął.
Aaaa, kurde, auto!
A, jest! Wygrywamy, Bertbert!
Zatrzymajcie Pawła!
Jedziemy po linii, czy można
Wygrywamy, Bertbert! Po linii
Po linii.
ścinać ten?
jedźmy, po linii jedźmy!
Dobra.
Nie oszukujemy, jak zawsze Paweł robi.
Tak. Wypad! Bertbert, zatrzymaj się na chwilę, batonika ci sprzedam.
Nie.
Co?
No serio mówię, naprawdę batonika.
Zatrzymajcie się!
No nie, no bez jaj. O, jest bardzo dobrze!
O nie! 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 Najgorzej!
To to ma być.
Jadymy, kurde.
Weź wrzuć dwójkę, coś.
A, dawaj pod górę!
Ej, to w ogóle nie chcę...
Dawaj, szopie!
No przestań!
No kurde, jak jeździsz?
Pan Froclu jeden, ty!
Paweł oszukuje!
Nieprawda, zaraz ci przydzwonię.
Ej, zostawię wam czekolady po drodze, okej?
Nie, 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 bo musimy jechać na samą...
Nie, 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 nie! Nie, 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 nie.
Chcę sprawdzić, jak tu wjeżdża na górę.
Ale to one są takie pyszne, no.
Ale masz białą czekoladę?
Czekoladę to ja ci... No Boże, co za typ! Z
Tak!
Zieloną.
prawej w lewą!
Tak, zatrzymaj go tam!
Chodź, zaraz ci
Takie zieloną mam.
Zieloną?
przydzwonię. Wracaj tutaj.
Nie wracam, goń się.
Wrać! <laughs>
Wrać, wrać mi tu,
Wrać.
Wracaj, wracaj tutaj.
wrać mi tu, wrać mi tu. Bertbert, zatrzymaj się na chwilę.
Wrać mi tu, raz, dwa.
O, dobra.
Zatrzymaj się, Bertbert.
Czekaj.
Rozbij sobie kemping tam ogólnie, wiesz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Do 20 licz.
Dobra, jadę.
Do 20 miałeś liczyć.
Do 20.
Dwa.
Ale u mnie czas płynie szybciej niż u was.
A, no tak.
No to czyści.
Ty się szybciej starzejesz, mówisz.
Czyści. Czyścić to się
Czyści licz.
Czyści musi być.
może, kurde.
Albo 50.
50 groszy musi też być.
Do 50 sobie licz. Typie.
Zatrzymajcie Berberta.
Widzicie?
Dobra.
Wy żeście napakowali tego, a ja jestem lżejszy i teraz szybszy, no.
No po świętach to napakowany jestem.
Przecież ja nawet koła zapasowego nie wziąłem ze sobą, żeby być lżejszym.
Właśnie, bo Paweł będzie strzelał w gumki, to ja muszę mieć koło zapasowe.
Masakracja.
A no tak, on to będzie tutaj.
Tak, tak czekaj, zaraz ci przydzwonię, chodź tu.
To jeszcze 7 kilometrów mamy.
Miałeś po lince jechać, Paweł, nie oszukuj!
Zaraz ci przydzwonię, chodź tu.
Miałeś po lince jechać!
Jakiej lince?
Oszukujesz!
Po wyciągarce chyba.
Po wyciągarce miałeś jechać.
Zaraz ci wyciągarkę zrobię, to chodź tutaj. Powiedziałem, to jest auto terenowe i gotowe.
On tu na przełaj jechał, świnia.
Nieprawda.
No jak to? Nie widziałem to.
W ogóle nie jeżdżę, w ogóle teraz nie jadę na przełaj.
Napiszcie Paweł oszust.
O nie, no rozwaliłem się.
Ale widzę, Paweł bardziej stracił na tym niż zyskał. No.
No. Niestety te auto terenowe nie radzi sobie w terenie.
Znaczy, to nie jest terenowe tak trochę.
Tak, dokładnie.
No to jest takie tania...
Chociaż Skie założył ten terenowe opony, także...
Gumki terenowe mam.
Ja też założyłem terenowe.
Ale twoje są słabo terenowe, moje są bardzo.
Czekaj, wyłączę światła, żeby nie było widać, że jadę tędy.
<laughs> Ukryjesz się w ciemności.
Taki żółty się nie ukryje chyba.
Ej, to auto się przewraca na każdym kroku!
<laughs> Trzeba było go obniżyć jak ja, nie?
Ono po prostu ten... Jak obniżyć w terenie?
No oczywiście.
Czekaj, ile on jedzie w ogóle? Czekaj.
Nie wiem.
Zero teraz.
Kurde, nie widzę licznika.
Boję się sprawdzić.
O.
On w ogóle ma licznik?
To normalnie tu się odwala.
Ma licznik, tylko ma tak schowany, kurde, pod ramieniem.
Czekaj, typie, panie.
Czekaj, zaraz to sprawdzę.
Okej.
Ale z 70 albo z 80 mil to jedzie, czyli
Dawaj.
<clears throat> Dobra.
Mil. Aha, czy jakieś 130 na godzinę prawie.
no gdzieś tak, 140.
Ej, ktoś strzela do mnie, czemu?
Tak, zabijcie go!
Pewnie no, totalnie zaczął do mnie gościu strzelać na motocyklu. I goni mnie, on mnie
Tak powinno być.
Lości, lości pewnie.
doścignie.
<laughs> Goni Pawła.
To zatypiarz.
Ej, czy ten Winky też jest zaznaczony na mapie?
Jak tak mogą?
Tak.
Ja nie mogę, oni teraz wszystkie auta.
No.
Nie można nikogo niczym zaskoczyć w tych czasach, no.
Każdy... Tak, każde ma auto jest oznaczone odpowiednio.
Ma inną właśnie ten emotkę.
To za beznadzieja głupia.
Ikonkę, nie, sam jesteś emotka.
Ikonkę. Emotkę, emotki, ikonkę. To samo.
Pamiętam czasy w GTA, kiedy czołg nie był oznaczony i sobie jedziesz, nie, a tu nagle z na rogu
Czołg wyjeżdża.
No.
<laughs> czołg wyjeżdża, no.
Dobra, już prawie jesteśmy na miejscu.
Chyba ty.
No jeszcze 3 kilometry mam.
No dobra, dobra.
Na bank zaraz Paweł coś oszuka, jestem przekonany o tym.
No ja jadę po lince cały czas.
Ja też jadę po linii.
Masakra po prostu.
Tylko Paweł oszukuje non stop.
Ja nie mogę.
No już coś klika, słyszałem! On coś już bierze, jestem przekonany o tym.
Cicho! Cicho tam!
Cargo Boba bierze pewnie.
Ja słyszałem twoją klawiaturę, draniu.
No bo ja cheaty wpisuję, a co?
No właśnie tak, god moda, albo flying mode.
Light mode.
<laughs>
Turbo mode.
Dobra.
Get me to Chiliad mode.
Okej.
<laughs> Spam TP to Chiliad.
Najemników na mnie napuścił, drań! Jaka świnia!
Co? Nie, kto? Kto? Co się stało?
No ty!
Kto napuścił?
A ci najemnicy to są słabi. Oni tylko w
Ale na bank zginę.
<laughs> Tak samo jak.
kupie są silni. A tak to nie są silni.
O nie. Wracaj tutaj, łobuzie.
To nie da. Nie!
Wracaj, powiedziałem.
Nie!
Co za typ normalnie.
Bertbert, weź się zatrzymaj.
I fajne jest to. No nie, ja już się zatrzymałem dla was. To ty się teraz dla mnie zatrzymaj chwilę.
To ty się...
Nie, bo Paweł mnie dogoni.
Zatrzymajcie się dla mnie. Albo moja grupa wsparcia.
Ja tu walczę z Pawłem, a nie wiesz.
<laughs> Grupa wsparcia Pawła.
Tak. Dokładnie.
Ej, dobra, pamiętajcie.
Ej, no strzelają do mnie, kurde, draniu!
Ej, pamiętajcie panowie, że ja dalej mogę przypadkowo spaść z tej góry, także to nie oznacza, że już wygrałem.
Dobrze! No tak, no bo ogólnie wjazd na górę też będzie takie dość trudne raczej.
No, tam będzie trochę roboty.
No bo autko nie ma za dużo mocy, to może być kłopot trochę.
Dobra, już prawie na Mount Chiliad prawie jesteśmy już.
Opłacona mechanika 1100.
Paweł, ty draniu, to mnie strzelają, zaraz umrę.
Ej, to czekaj, to ja podwoję to Skie też zamówię.
<laughs> Tak!
Najlepiej, wszyscy zamówcie na mnie jeszcze.
Dobrze. I szkoda, że można atomówki wezwać na Skie, nie?
No.
Boże, Paweł.
Ej, no strzelają do mnie!
<laughs> Ja słyszę, jak strzelają do niego.
Paweł, nie oszukuj!
No, ale ja nie strzelam do ciebie przecież.
Ej, co? Najemnicy pracują dla kogoś innego. <laughs> Co?
Co?
Taka sytuacja.
Ej, no Paweł na przełaj jeździ, świnia.
No a jak mam jechać?
Normalnie miało być, po linii.
Dobra, dobra, tam. Masz krzywe oczy, to tak widzisz.
Masz krzywe opony, ty.
Ej, za Bertbertem chyba jakiś śmigłowiec leci, nie? Czy mi się wydaje?
Co?
No, jakiś...
Ej, słyszę Helkę, no.
No helikopter za nim leci.
O nie, strzelają do mnie.
Tak!
Ej, który wezwał, kurde?
No ja nie mogę, więc to nie ja.
No nie, nie wzywałem!
No nie, w ogóle.
No ta, Paweł, jasne.
No nie, naprawdę!
<laughs> Fair play gramy.
Ej, no strzelają do mnie, no ej, no kurde.
Mówiłem, że gramy fair play.
O nie, nie mogę podjechać!
No. Czekaj, pchnę cię. Stój, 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 pchnę cię, pchnę cię.
O nie, Paveł!
Jest lepiej?
Dobra.
Zrzucisz mnie, ty draniu!
Długie światła włączyłem.
Czekaj, ja też sobie włączę światła. Pchaj, pchaj, szybko!
No nie mogę...
Ej, to auto nie może podjechać w ogóle.
No nie mogę podjechać, ty! O, Paveł spadł!
No ja normalnie podjechałem, kurde, no.
Paveł spadł!
Nie!
Paveł stoczył się, czaisz?
Co?
Paveł się stoczył.
Nie, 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 jeszcze to uratuję. Nie, ja prosto do swoich najemników jadę.
No.
<laughs> Wracaj do swoich, kurde.
Ej, no to auto nie chce podjechać.
Ej, no masakra po prostu, nie?
O, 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 o.
Ej, totalnie, to auto jest mega słabe.
O nie, o nie, o nie! Spadam,
No
Dobra, dobra, dobra.
spadam!
widzicie, nie macie kostiumów wojskowych, które dadzą wam mocy, no.
Nie, nie, nie!
O, prosto do najemników. <laughs>
<laughs>
Ej, no zastrzelą mnie zaraz!
O.
Dobra, panowie, jestem na górze.
Dobra.
Jak tam wam idzie?
Przestań!
Ja mam jeszcze 1,5 kilometra prawie przez Pawła.
Nie mam kilosa. Jak tam Skie? Masz grupę wsparcia tam swoją?
No koło mnie zaraz są.
<laughs>
Przez ciebie.
Co ty nie powiesz?
Strzelają do nich.
Czekaj. <clears throat> Spróbuję.
Weź ich odwołaj.
Dobra, spróbuję.
Ej, dobra, to ja wam pomogę ogniem zaporowym tam.
Nie, spokojnie.
Zaporowym.
Spokojnie, już tam dojeżdżam, powoli.
O nie, nie mogę się wtoczyć pod górę.
Okej. Czekaj.
O, dobra, mam to. Opłacono mechanika.
Okej.
Za co mechanika opłaciłem?
Czekaj, czekaj, gdzie on jest? Halo, Skie?
Co chcesz?
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo się toczę.
Czekaj.
Halo? Bertbert, zostaw, nie atakuj nas!
Co?
Łobuzie.
Ja nic nie robię.
<laughs> Na pewno coś robisz.
No. I samolot leci.
Poczekaj.
Dobra. Rzuciłem flarę, która...
Nalot.
Jak ktoś tam... Uciekajcie od flary.
Czemu?
Tam będzie nalot.
O nie.
<laughs>
O nie, jak ja przejeżdżam koło tego właśnie. No nie, nie gadaj. Zdążę, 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 zdążę.
Oho! Leci chyba coś. Nie, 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 nie staczaj się!
Stocz się! To jest walka o przetrwanie.
O, widzę któregoś tam.
Dobra, spokojnie, ja już właśnie już jadę, już jadę. Dobrze jest.
Paweł i ty.
Paveł i ty.
Namierzona głowa.
Paveł i ty.
Proszę o pozwolenie na strzał.
Strzelaj! Strzelaj! Udzielam!
Nie ma, nie, nie wolno.
Strzelaj!
Czekaj.
Shoot this head off! O nie, staczam się znowu!
Czekaj, gdzie my tu mamy? Dobra, Skie, spokojnie, wyciągarkę wyciągam.
Że...
Wyciągam wyciągarkę.
Wyciągam wyciągarkę, to źle brzmi.
Nie mogę wezwać. O rany, no dobra.
Co tu jeszcze są za fajne?
Siema.
No zablokowałeś mnie!
Czekaj. Poczekaj, czekaj, jedziemy. Już, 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 już. No, przestań się ryć, świniaku jeden.
No co za drań. Jaki drań.
O, dobra.
Co robisz?
<laughs> Spadnij, kurde!
Łobuzie! Przestań!
Zrzuć go, zrzuć go,
Ej, co tam za
Przestań!
zrzuć go!
helka leci, kurde?
To jest grupa moja wsparcia.
Paweł potrzebuje swojej ekipy, żeby wygrać to nieuczciwie znowu.
Nieprawda, oni po prostu...
Ej, strzelają do mnie!
No co ty nie powiesz? <laughs> Chodź tu.
Dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj do góry.
Patrz, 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 patrz. Wyprzedzę go jeszcze.
Nie, nie, nie uda ci się. No Paweł!
<laughs> To się nazywa wyścig! Przestań!
Nie ma, spadaj stąd. Oj, o nie, Paweł, Paweł nie, Paweł nie, Paweł, Paweł nie rób tego, goń się.
Żegnam! A nie, jeszcze...
No Bertbert!
Ktoś tu chyba nawala.
No Bertbert do nas strzela pewnie.
Czekaj, stój! O! Kurczę. Dobra, grupa wsparcia atakować!
Ej, normalnie strzela do nas cały czas.
Atakuj! To za...
Oj, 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 oj. Dawaj do góry. Wojna handlowa, idealnie. Wróćmy na dół teraz, wróćmy na dół.
Zaraz ci zaraz wrócę. Ej, helka mi zepsuła się!
Tak!
Wszystko przez Bertberta.
No w końcu, kurde, dojechaliście.
Och.
Dzień dobry.
No ej stary, no co ty myślisz?
Bertbert, czemu do mnie strzelasz?
No już nie strzelam do was, no teraz już nie.
No.
Jak już jesteście na górze, to już nie. No.
Uuuu! <laughs> Masakra.
Dobra, parkowanie.
Dobra, elegancko. Dojechaliśmy na sam szczyt.
Udało się.
Sam szczyt szczytów.
Tak!
Co?
<laughs> Paweł gdzieś tam poleciał.
Paweł.
<laughs> Więc moi drodzy.
Ekspedycja wojskowa udana.
Tak, udane wszystko.
<laughs> O nie.
O nie! Płonę! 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 Płonę!
Typie, przestań! To za normalnie gałganek.
Ale Paweł, ale ty musisz wyluzować.
Wyrzucił. Spalę go, spalę go przy okazji jeszcze.
Przestań! Nie pal mnie!
Tak! Płoń! Nie, Bertbert! Nie!
O nie.
No, co to miało być?
Paweł, <laughs> coś ty
To za łeb.
Paweł! No
zrobił?
Łobuz jesteś!
zepsułeś!
No bo strzelałeś do mnie! Znaczy miotałeś we mnie.
Nieprawda!
Jesteś łobuz.
Nieprawda.
Dobra, moi drodzy, tym super kończymy ten odcinek. Także dzięki za uwagę.
Nic nie kończymy już tutaj w ogóle, kocie.
Co?
O nie.
Chodź tu, szczurze.
Co? Teraz pokażę. Dobra, gdzie ten, jak on się nazywa?
Jezu, zataczam się, staczam się.
Skie. Gdzie ten Skie?
Stoczyłem się.
Ej, co to za gościu jest tutaj?
Nie wiem.
Nożownik!
Nożownik. Ten co zrobił.
No nie, no gościu w masce stał.
No, Skie!
Co się stało, Bertbert?
Gościu w masce stał normalnie, nie wiedziałem, co się dzieje.
Wcale nie ja go nasłałem. O nie.
Tak?
Nie, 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 Paweł! No kurde, o, trafiłem go!
Się na RPG.
Ej, ale ty nie zginąłeś? Nie?
Nie, nie trafiłeś mnie.
Jakim cudem?
No nie trafiłeś mnie.
Ale wybuch twój własny powinien cię zdmuchnąć.
Ale nie, też mnie nie trafił.
Co jest grane? Jaka lipa? Masakra. No dobra.
No. Ło, udało się.
Boże, odłóż tego RPG.
No to trzymajcie się. Hejos.
Nie, nie odłożę go. To jest moja jedyna broń na was.
Nie.
A szczególnie tego futrzaka. Gdzie on jest?
Co?
O, o, trafiłem! Zdążyłem!
<laughs>
Dobra, ja stąd skaczę. Spadam stąd.